W poniedziałek uruchomiłem sklep online, a w piątek miałem już prawie 10 tysięcy złotych sprzedaży. Pokażę Ci moją strategię na handel produktami online, gdzie nie inwestujesz ani złotówki w ciemno. Krok pierwszy, wejdź na TikToka i znajdź tam produkty, które aktualnie trendują. Możesz znaleźć je za pomocą hashtagu TikTok made me buy it. Krok drugi, wejdź na Shopify i załóż tam darmowe konto. Możesz tam wystawić swoje produkty, zbudować swój sklep internetowy, dodać jego logo, wybrać kolorystykę i tak dalej. Krok trzeci, znajdź te wszystkie produkty na AliExpress, które wcześniej znalazłeś na TikToku i zaimportuj je na swój sklep internetowy przy pomocy aplikacji DSers. Zwiększ cenę o 2-3 razy i dodaj przycisk kup teraz, aby klienci mieli prostą drogę do zakupu. Wrzucaj 2-3 rolki dziennie na TikToka, na Instagrama z tym produktem, pokazuj, jak on rozwiązuje problem i przekierowywuj ludzi na swój sklep internetowy. Jeśli chcesz więcej wskazówek na temat dropshippingu, napisz komentarz kurs, a wyślę Ci bezpłatny poradnik 5 lekcji wideo, jak zacząć handel w internecie.